Siemanko, czołem, witam w kolejnym filmiku. W związku z tym, że to auto ten Volks długo stał, no i tak odpalił, ale no ten akumulator ma już siedem lat, więc tak zakręcił. Ja wiem, jak on kręci, więc wiem, że zakręcił słabo. Mój ctec niestety wyzionął ducha. Szukałem kogoś do naprawy go, był w paru serwisach, ale niestety no na, na YouTubie ludzie pokazują, że to naprawiałem, natomiast żaden serwis nie był w stanie go naprawić. Więc na szybko kupiłem. Polecił mi go, <laughs> zanim tego C T E C nie kupię, bo nie wiem jeszcze jakiego kupić. Nie mogę się zdecydować. Polecił mi go znajomy, który no, handluje akumulatorami i troszeczkę tymi ładowarkami. Tak na szybko. Foxsura. Tylko słuchajcie, to jest foxsur w wersji, słuchajcie, do akumulatorów dwunastowoltowych i dwudziestocztero. Eee, dwanaście amper maksymalnie bądź sześć. Eee, programy podobne, dosłownie jak się spojrzy na tego C T E C i tutaj na instrukcję. Generalnie to samo, natomiast były jeszcze wersje ośmioamperowe bodajże i pięć, natomiast ja się zdecydowałem na, na tą dwunastkę, ponieważ spójrzcie, on może ładować też, no oprócz akumulatorów, no A G M-y, kar samochodowe, czyli wszystkie, wszystkie, yy, gdzieś tu piszę, wszystkie możliwe akumulatory samochodowe macie, jak normalne, żelowe, suche, głębokiego rozładowania, E F B, wapniowe, ale może także, bo te słabsze wersje yy, nie mają programu do ładowania tych akumulatorów, yy, to jest litowo, żelazowo, fosforanowych, tak? Tak zwane to, jak się mówi, LiFePO cztery. Eee, nie wiem, czy nie będę kiedyś potrzebował gdzieś do przyczepy kempingowej, czy do czegoś takiego akumulatora, więc wolałem mieć taką tą ładowarkę. No i standardowo program do regeneracji akumulatora. Co tu ciekawego? No wiadomo, do motocykli, <clears throat> czyli do tych mniejszych pojemności. Eee, no nic, jakiś, zaraz go podłączę i będziemy, będziemy to testować. Zobaczymy, co to jest warte.
Ja jak zwykle dla bezpieczeństwa odłączam sobie e, wtyczkę od systemu start-stop i od monitorowania tego akumulatora. Tam kiedyś ktoś mi zwracał uwagę, że żeby tego nie robić, bo ponieważ e, później po wpięciu go e, komputer nie wie, ile prądu jest w tym akumulatorze, ale słuchajcie, jak wymienia się ten akumulator na nowy i robi się adaptację tego akumulatora, e, to wiadomo, wpisuje się tylko i tak, e, ile on ma amperogodzin, jaki ma prąd rozruchu e, i też wiadomo, wyciągając stary, wkładając nowy, on będzie miał, będzie mocniejszy, prawda? I nie, jakoś to nie robi różnicy, komputer sam sobie to odczytuje, więc e, według mnie nie ma to żadnego e, znaczenia. Ok, podłączam go sobie do sieci. Mamy widać. Przełączę sobie tu na, na A G M, bo akumulator tu mamy A G M-a. Tu do plusa, tu do portu. I słuchajcie, zaczyna się ładowanie. Jest siedem programów. Tak jak mówiłem w tym, w tym ctecu. Niestety w instrukcji nie ma po polsku. Yy, natomiast no jest tak, że pierwszy etap odsiarczanie akumulatora, jak ja sobie to przetłumaczyłem. Drugi etap ładowanie z łagodnym startem. Yy, trzeci etap, jak to bulk charging, takie ładowanie zbiorcze. Cztery ładowanie absorpcyjne. Piąte test baterii. Szóste to jest ta regeneracja tego akumulatora. I siódmy podtrzymanie, to już jak jest naładowane, prawda? Okej. Z tego co patrzyłem, on też będzie pokazywał, yy, iloma amperami ładuje i, i, i jakim prądem też. Oraz ma wyświetlić informację o e, temperaturze ładowarki. Zaraz poczekamy, zobaczymy, kiedy, kiedy zacznie wyświetlać te informacje. Ładowarka już przeszła do tego drugiego etapu i zaczęła wyświetlać te informacje. Teraz prąd jest dwa przecinek osiem ampera, trzynaście, jeden, trzynaście, dwa woltów i temperatura ładowarki dwadzieścia stopni.
E, ja już nim ładowałem wcześniej taki zwykły akumulator, mm, zwykłego kwasiaka. E, także na początku też ładował mniejszym, mniejszym tym amperażem, a później już wskakiwał nawet bodajże na ponad jedenaście amper. No poczekam i zobaczę, jak tutaj będzie w tym przypadku. I słuchajcie, no w tym przypadku ładowarka pominęła program regeneracji. Uznała, że nie potrzeba, nie potrzeba, nie ma potrzeby regeneracji tego akumulatora. Jest naładowany. Także, e, aha, ile to kosztuje? No, słuchajcie, u naszych wschodnich braci dalekich, skośnookich, można to na e, znanych portalach kupić za bodajże chyba nawet sześćdziesiąt złotych, czy o, gdzieś, gdzieś w tych pieniążkach sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Ja za niego dałem tutaj u nas już w Polsce około stu złotych, bo potrzebowałem na już. Śmiało mogę polecić, jeśli nie chcecie wydawać większej kwoty na cteki. Chociaż on służył naprawdę mi kilkanaście lat, ten ctec, o ile pamiętam. Dobrze, kupię sobie następnego jeszcze. Ale taka ładowareczka w zupełności wystarcza. Odłączę ją sobie i słuchajcie, jeszcze żeby to udowodnić, że nic się nie stało, odpalę to auto. Aha, podepnę jeszcze tylko tą kostkę, którą odłączyłem. O. I walimy działa. Także tyle w tym filmiku. Zostawcie jakąś łapę, jak się podobało. Trzymajcie się, na razie.